Cześć, witajcie w pierwszym odcinku takim oficjalnym z serii, w której to polecam kanały na YouTubie. I już właśnie przygotowałem sobie te trzy kanały, które dzisiaj polecę. No więc zaczynamy. Pierwszy kanał jest to kanał mojego kolegi. Jest to anterropl. On nagrywa let's playe z Pokemonów z Dogsiem i nagrywa jeszcze jakieś tam swoje filmy, takie śmieszne bardziej niby. I właśnie tak, on ma 17 widzów i polecam go z tego powodu, że mam nadzieję, że gdy będzie miał więcej widzów, to po prostu zmotywuje go to do nagrywania kolejnych serii. Tam już mówił, że ma już jakąś serię na ten, którą będzie nagrywał. Kiedyś nagrywał Penumbrę, z tego co pamiętam. No dobra, więc to by był Anterro. Link do jego kanału macie w opisie i idziemy dalej. Następny kanał to kanał ventez V. Również fajny kanał. Ma tylko 3 filmy, ale mam nadzieję, że będzie ich więcej. Nagrywa Dungeon... Co to jest Dungeon Dragons Neverwinter? Ma na razie 3 filmy, tak jak mówiłem. 81 widzów. Mam nadzieję, że również będzie nagrywał dalsze filmy, jak ten, gdy po prostu będzie miał więcej widzów, też go to może zmotywuje jakoś do tego. Ten kanał napisałem do niego sam, czy wyraża zgodę na to, żebym go polecił i zgodził się wszystko ładnie. No i co? Idziemy dalej. Następny kanał to jeden, dobra, tego nie będę czytał, Krycha. On ma chyba najwięcej ma filmów z tych trzech kanałów. Nagrywa tutaj coś tam, coś z Metina to jest chyba Minecraft Skyblock, Shakes and Fidget i też jest kanałem takim, myślę, że fajny. Zaraz zobaczę jego film, czy założę słuchawki, czy po prostu ma jakiś tam komentarz, coś w tym stylu.
Siemanko, witam was w odcinku pokazującym moje konto w S.
No tak, więc ma komentarz, wszystko ładnie. Mam nadzieję, że na tym kanale pojawią się jakieś let's playe, coś w tym stylu. Ma już 110 widzów, ładna liczba. No i co, ja tym trzem osobom daję już suby. Na razie tutaj jeszcze tamtemu Wertezowi. No i co, to było na tyle w tym odcinku. Czekajcie do kolejnej niedzieli na kolejny odcinek. Również znajdę 3 kanały, które polecę. I co? Na razie.